Dzień dobry Państwu. Ogromnie się cieszę, że parę zdań mogę do Państwa powiedzieć. Jak Państwo wiecie, jesteście moimi przyjaciółmi i to, że pracujecie w szkole z uczniami, przybliża mnie jeszcze bardziej do Państwa. Ja też pracuję i dotychczas przez 30 lat miałem jakby zaszczyt pracowania z młodzieżą chorą. I te 170 domów, które próbowałem stworzyć, stworzyłem i programy monarowskie czy markotowskie, to programy, które z mniejszym lub większym efektem i skutkiem pozwalały pomóc niektórym ludziom w wyjściu z matni nałogu. Ale proszę Państwa, zawsze w moim życiu nurtowała mnie jedna myśl: jak pomóc i zaimpregnować młodzież zdrową przed narkomanią, jak i w jaki sposób dotrzeć do tej młodzieży, żeby właśnie oni mogli w sposób naturalny powiedzieć: nie dziękuję, ja nie biorę, żeby nie ulegali modzie wtedy, kiedy jest głośna muzyka hip-hopowa, a i podchodzi właśnie dobrze wyglądający dealer, który proponuje amfę lub herę. Co zrobić, żeby młoda dziewczyna w gronie 5 czy 6 ludzi, którzy usilnie namawiają i sami są pod wpływem narkotyków, mogła wyjść z tego kręgu z podniesionym czołem. Powiem szczerze Państwu, że między innymi obserwacje mojej córki, która wychowywała się w środowisku narkomanów, bo ja miałem niestety tylko takie środowisko, jeżdżąca ciągle na różnego rodzaju obozy dla młodzieży patologicznej, a jednak ta dziewczyna nigdy nie uległa nałogom. Dlatego między innymi, oprócz oczywiście oddziaływania rodzinnego, ponieważ ona była zawsze jak gdyby indoktrynowana ideałami pomagania innym ludziom. Zawsze była człowiekiem, która umiała i chciała się pochylać od najmłodszych lat nad innymi, którzy potrzebowali pomocy. Ja ją nauczyłem potrzeby dawania siebie innym ludziom. I ona mnie często w rozmowie ze mną, teraz jest psychologiem, tak jak i ja, mówiła: tatusiu, wydaje mi się, że ty mnie zaimpregnowałeś na zło właśnie w ten sposób, że wszczepiłeś mnie bardzo dużo dobra dla drugiego człowieka. Stąd myślę sobie, że Ruch Czystych Serc, który zakiełkował w moich myślach już przed wieloma, wieloma laty i był ciągle wdrażany i się gdzieś tam rozpływał, był uważany przeze mnie za jedną z najważniejszych rzeczy. Ja w tej chwili zamierzam odejść od problemów narkomanii. One się na zasadzie perpetuum mobile dalej rozwijają, te domy nie są opuszczone, nie są osierocone, bo dynamicznie się gdzieś rozwijają, ale ja chciałbym w tej chwili zająć się jedynie Właśnie ruchem Czystych Serc. Co to jest ruch Czystych Serc? Jak już mówiłem, można powiedzieć, ja nie chciałbym teraz wykładu robić na ten temat, możecie Państwo wejść na stronę www.ruchczystysserc.pl, gdzie jakby jest dużo jaśniej wyłożone idee Ruchu Czystych Serc. Jest to, krótko mówiąc, ruch nauki czynienia dobra przez młodych ludzi. Myślę sobie, że czynienie dobra przez młodych ludzi impregnuje ich przed złem i pozwala im właśnie powiedzieć nie. Ja to eksperymentalnie sprawdziłem.